Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump ogłosił odroczenie ceł na różne towary importowane z Kanady i Meksyku. Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze zwalniające niektóre produkty na jeden miesiąc zgodnie z umową U S A Meksyk-Kanada z planowanych ceł. Trump twierdzi, że jego decyzja o odroczeniu była krótkoterminowym manewrem, aby uniknąć zaszkodzenia amerykańskim firmom motoryzacyjnym.
No, nothing to do with the market. I, I'm not even looking at the market 'cause long term, uh, the United States will be very strong with what's happening here. Now, these were countries and companies, foreign companies that have been ripping us off, and no president did anything about it until I came along, and then I did a lot about it.
Kanada zdecydowała się utrzymać pierwszą falę ceł odwetowych na produkty amerykańskie o wartości trzydziestu miliardów dolarów. Po podpisaniu przez Trumpa rozporządzeń wykonawczych Kanada zawiesiła jednak wprowadzenie kolejnych ceł na kolejne sto dwadzieścia pięć miliardów dolarów.
相互尊重是国与国交往的基本准则，也是中美关系的重要前提。任何一个国家都不能幻想一边对华打压遏制，一边又与中国发展良好关系。这种两面人的做法，不仅不利于双边关系的稳定，也无法建立起彼此的互信。
You're talking about next month.
We're not looking at that.
Prezydent Trump podkreśla, że jest zaangażowany w swoje plany taryfowe, aby zapoczątkować to, co nazywa się Złotym Wiekiem Ameryki. Twierdzi on, że jego polityka taryfowa ma wejść w życie drugiego kwietnia, wprowadzając równe cła na wszystkie kraje, które opodatkowują amerykańskie produkty.